Dzień dobry kochani, Wróżka Inanna. Witam w czytaniu na luty osoby spod znaku Bliźniąt, spod znaku słonecznego, księżycowego, ascendentu. Karty oczywiście potasowane przełożymy i zobaczmy, jak same bliźnięta będą się miewały w lutym. Jakieś tajemnice, kochani, będziecie mieć. Coś, do czego nie będziesz chciał się przyznać albo nie będziesz chciała się przyznać, tak? Zwłaszcza tutaj przed swoim partnerem życiowym. Coś będziesz chowała tylko dla siebie. Może być też tak, że będą to po prostu jakieś sprawy związane z wami, z waszym związkiem, z waszą relacją. Coś, co dla ciebie będzie no, takie dość trudne emocjonalnie i będziesz chciała, czy będziesz chciał przerobić sobie to wszystko najpierw w swoim własnym wnętrzu, jakoś przemyśleć, przepracować i dopiero potem porozmawiać z tym partnerem, tak? Możliwe, że jakieś decyzje tutaj będą do podjęcia. Natomiast no, nie jest to stricte tutaj ten rządek kart na związek, więc może to być po prostu tak, że tutaj jakieś będziecie trzymać w sobie tak głęboko po prostu jakieś sprawy ważne w waszym życiu. Coś wymagającego podjęcia istotnych decyzji, dokonania jakichś ważnych wyborów i to będzie coś, czym nie będziesz chciał się dzielić z nikim innym. Nie zawsze takie podejście jest najlepsze, tak? Jak wychodzi nam ta karta książki, jeszcze tutaj z księżycem, czyli coś, co no, leży gdzieś na sercu, co jest związane z psychiką i z podświadomością również, tak? Coś, z czego może do końca sam sobie nie zdajesz sprawy, no to czasami jest potrzebna jednak pomoc tej osoby trzeciej do tego, żeby pewne rzeczy ci tak unaocznić, wyciągnąć na wierzch, tak? Coś, czego sam tutaj możesz nie widzieć. Dlatego no, nie unikałabym jednak tak jakoś bardzo tych kontaktów, rozmów, może zwierzania się, opowiadania o swoich własnych takich trudniejszych sprawach. Chociaż faktycznie no, takie tendencje tutaj będą się pojawiać. Teraz sprawy zawodowe, ewentualnie domowe, jeżeli jesteś osobą zajmującą się domem, bądź też szkolne. Sytuacja na pewno do połowy miesiąca będzie stabilna, potem pokazują nam się jakieś większe zmiany. Zawsze przy karcie statku możliwe są wyjazdy, delegacje, Praca w innym miejscu niż do tej pory. Jeżeli szukasz pracy, szukaj pracy, która jest poza Twoim miejscem zamieszkania, w innym mieście, w innym kraju nawet, a w każdym razie daleko, nie tam, gdzie mieszkasz. Jeżeli jesteś osobą, która pracuje, to właśnie jakieś wyjazdy, delegacje, szkolenia poza miejscem zamieszkania mogą się tutaj szykować. Natomiast jeżeli tego typu sprawy Ciebie nie dotyczą, to szykują się jakieś zmiany pod koniec miesiąca, tak, o których na początku miesiąca nawet jeszcze nie będziesz wiedzieć, bo tutaj sytuacja właśnie pokazuje się tak stabilnie, jakby bez większych zmian, bez perspektyw nawet na to, że cokolwiek może się tutaj pozmieniać, bez szans na rozwój, też tak się może wydawać. I potem nagle będzie coś właśnie takiego niespodziewanego, co może trochę tą Twoją sytuację zawodową tak zatrząść. Jeżeli chodzi o kwestię nauki, tak, jeżeli jesteś osobą uczącą się, to bardzo mocno ruszysz do przodu właśnie pod koniec miesiąca. To jest większa motywacja do nauki, większa taka chęć, nawet nie takiej nauki dla ocen, tylko dla własnego rozwoju, dla poszerzania swojej własnej wiedzy. Tak? Tutaj jest satysfakcja ze zdobywania nowych umiejętności. Także to jest też dobry moment, żeby wszystkie osoby spod znaku bliźniąt, które tego potrzebują, zajęły się jakimiś kursami, doszkoleniami, warsztatami. Jeżeli coś takiego wiesz, że może Ci być potrzebne, no to świetny moment będzie właśnie pod koniec lutego. O, tak, chwilka przerwy, bo coś mi tutaj nie bardzo światło pasuje. Spróbujemy sobie. No chyba teraz ładniejsze jest, prawda? Dobra, takie zostawimy. Dobrze, to była Wasza praca. I teraz będą sprawy finansowe. Bardzo, bardzo ładnie się przedstawiają finanse tutaj przy tej karcie Słońca, bukiet, lilie, super, naprawdę. Nie miałabym się tutaj do czego, że tak powiem, przyczepić. Możliwe dodatkowe pieniądze, możliwe jakieś premie, nagrody, może nawet wygrane w jakieś gry, tylko oczywiście nie hazardowe, tak? Nie mamy koniczynki, więc hazard to raczej nie będzie, ale jakieś takie na zasadzie, nie wiem, lotto czy zdrapka zawsze sobie warto kupić przy takich ładnych kartach. Zadowolenie z tego, co posiadasz, też tutaj bardzo się rysuje. Możesz mieć akurat miesiąc, że coś ładnego, super ładnego sobie kupisz, coś, co dawno chciałaś mieć, że gdzieś wyjedziesz, tak? Zaplanujesz jakąś wycieczkę, że upięknisz swój dom, swoje mieszkanie, zrobisz prezent dla ważnej dla siebie osoby, albo też taki jakiś fajny prezent dostaniesz, na który od dawna czekałaś.
Ogólnie sytuacja materialna bardzo dobra. Jeżeli chcesz się starać o podwyżkę, świetny moment właśnie teraz w lutym będzie. Jeżeli starasz się o cokolwiek, jakieś świadczenia, dotacje, bądź też, nie wiem, spadki różne, cokolwiek, naprawdę, teraz. Wykorzystaj ten moment, wykorzystaj tą energetykę, bo po prostu wszechświat Ci w tych sprawach finansowych sprzyja. Tutaj jeszcze pojawia się taka opcja związana z bliskimi Tobie ludźmi, może z rodzicami, no, zwłaszcza jeżeli jesteś osobą młodszą, wiadomo. Możesz bardzo mocno na pomoc finansową ze strony rodziców teraz liczyć. No niestety, jeżeli jesteś już, powiedzmy, masz tych rodziców takich starszych, może być trochę odwrotnie, tak, że to Ty swoich rodziców w lutym będziesz musiała czy musiał wesprzeć, ale też nie jest to zła informacja, bo będzie Cię spokojnie na to stać, jak najbardziej sobie z tym poradzisz. I zwłaszcza tutaj kwestie związane z podniesieniem pensji, z podniesieniem wynagrodzenia, może nawet ze zmianą umowy w pracy na korzystniejszą, czy jeżeli na przykład sprzedajesz jakieś swoje towary czy usługi, tak, bo masz swój biznes, dobry moment na podniesienie cen właśnie w tej swojej firmie. Dobry moment na podniesienie czynszu za wynajem mieszkania, albo właśnie negocjowanie z właścicielem mieszkania, które Ty wynajmujesz, obniżki czynszu. Wszystkie tego typu sprawy, które gdzieś tam na plus w Twoich finansach mają zadziałać, to teraz jest dobry miesiąc, żeby to zrobić. Dobra, teraz zobaczymy sobie sprawy uczuciowe. Oj, coś często ten lisek tutaj wychodzi w tym miesiącu. Niby walentynki, on ma jeszcze numerek 14, nie? No tutaj lisek taki jest, no romansowy tak. Romansowy jak najbardziej, ale niekoniecznie związkowy. Także samotne bliźnięta niech tutaj uważają, bo ta randka, te walentynki, tak jak się umówisz na jakąś randkę w walentynki, może to wyglądać, że są perspektywy na dłużej, a tymczasem może się okazać, że ten pan czy pani ma jeszcze kogoś drugiego gdzieś tam na boku albo na oku, albo nie daj Boże, to ty będziesz tą osobą trzecią, tak? Bo się okaże na przykład, że stała partnerka gdzieś tam jest w innym mieście. Także tutaj uwaga, uwaga, taka duża. Też sama nie pakuj się w żadne niejasne sytuacje, nie wchodź w rolę, no właśnie tej osoby trzeciej, tak? Jeżeli wiesz, że ktoś jest zajęty, to samo dotyczy panów. Jeżeli wiesz, że pani jest zajęta, nie wchodź w tą relację, bo nie wyjdziesz na tym dobrze. Jeżeli chodzi o stałe związki, Bądźcie szczerzy dla siebie, bo tutaj w tych kartach ta żmija, lis, no są takie brak szczerości, brak chęci takiej prawdziwej, głębokiej rozmowy, brak chęci dania wsparcia drugiej osobie i też proszenia o pomoc. To nie jest coś, co dobrze wróży. A jest szansa na to, że ten wasz związek się teraz w lutym umocni, tylko wy musicie zmienić swoją postawę. Więc na to tutaj radziłabym zwrócić uwagę. No jeżeli szukasz kogoś, nie najlepszym miesiącem dla bliźniąt będzie luty na poznanie stałego partnera. O, w ten sposób. Może jakieś spotkanie, może jakiś romans, jeżeli to masz na to ochotę. Stały związek niekoniecznie, a właśnie te pary, które już są, wykorzystajcie moment na to, żeby swój związek umocnić, ale przez to takie prawdziwe, szczere otwarcie się na siebie. Bez udawania, bez oszukiwania, bez takiego właśnie tutaj trzymania tych tajemnic, zamykania się w sobie, nie mówienia o trudnych rzeczach. Jeżeli masz jakiś swój problem, podziel się z partnerem, tak? Zachęć jego czy ją, żeby się z tobą podzieliła. To wszystko wyjdzie Wam na dobre. Teraz zobaczymy Wasze kwestie odnośnie relacji z pozostałymi bliskimi ludźmi, z rodziną, przyjaciółmi. Na pewno będzie emocjonalnie, zwłaszcza tutaj początek miesiąca. Przy czym tutaj najbardziej rysują się takie relacje z osobami, które są Ci naprawdę, naprawdę bliskie. Czyli rodzice, rodzeństwo, najbliżsi przyjaciele. Tak, ktoś, z kim jesteś bardzo blisko uczuciowo, może Ciebie potrzebować, może czuć się samotny, taki opuszczony, zostawiony, zwłaszcza jeżeli jest to osoba, która gdzieś na przykład rozstała się z kimś niedawno albo straciła na przykład rodziców, rodzeństwo, kogokolwiek, tak? Ktoś, kto może czuć się samotny, będzie miał problem, czy będzie miała problem, żeby się do Ciebie odezwać, żeby właśnie poprosić jakoś o to wsparcie. Dlatego warto, żebyś Ty się odezwała pierwsza, tak? A jeżeli już ta osoba się nawet skontaktuje, to zabierz ją gdzieś. Pójdźcie sobie gdzieś na spacer, spotkajcie się na jakąś kawkę, herbatkę, bo może Ciebie po prostu potrzebować. Bo jest tutaj pokazana jakaś samotna osoba i to właśnie taka, która straciła kogoś bliskiego swojemu sercu. I będzie to właśnie osoba, która jest też ważna w Twoim życiu. Z kolei jeżeli to Ty jesteś taką osobą, tak? Tutaj pomijam osoby, które są w związkach, dlatego że mówię, no z tych kart mi bardziej wychodzi, że jeżeli Ty jesteś w związku, to tego wsparcia powinieneś szukać u partnera. Natomiast jeżeli nie jesteś osobą w związku, a masz swoje trudne chwile, swoje problemy, to w lutym właśnie nie siedź w tym sama, nie zamykaj się, Tylko poszukaj pomocy wśród swoich najbliższych osób. I nie myśl sobie, że ktoś nie ma czasu, że ma swoje własne sprawy, że nie może poświęcić tobie trochę swojej uwagi. To będzie bardzo złe myślenie. A tutaj będziesz mieć taką trochę właśnie tendencję do zamykania się w takim swoim poczuciu opuszczenia. Co nie jest najlepszym rozwiązaniem. Mogą tutaj do ciebie wracać, wiesz, różne sprawy z przeszłości. Może to być tutaj, no zwłaszcza dla osób samotnych, ale nie tylko tak. Jakieś sprawy związane z poprzednimi związkami, z poprzednimi relacjami, które były trudne. Coś się może przypominać. No bo tutaj przy tym lisku, przy tej czternastce, to tak z tymi walentynkami nam się od razu kojarzy, prawda? Tak, walentynki, poprzednie związki jakieś nieudane i są jakieś smutki, są jakieś takie nieprzyjemne wspomnienia. Można nad sobą popracować, ale można też po prostu zwierzyć się drugiej osobie, zrobić coś fajnego razem. Nie trzeba być tak zupełnie osamotnionej w tym wszystkim. Okej. Właśnie, jeszcze nie powiedziałam. Dobra, to wyjmę do końca tę kartę. Tutaj mamy, w tym serduszku mamy jeszcze waleta, czyli to może być osoba młoda. Także jeżeli masz dziecko w wieku szkolnym, tutaj bym powiedziała taki szkolny, późnoszkolny, to twoje dziecko może mieć problemy uczuciowe w swoim własnym związku, w swojej własnej jakiejś relacji, może być zakochana, tak, czy zakochany, możesz o tym nawet nie wiedzieć, a to twoje dziecko może cię potrzebować. Także tutaj na to jeszcze chciałam uczulić. Tutaj mamy sprawy zdrowotne. I od razu nam się pokazuje, że jeżeli nie masz żadnych alergii, to oczywiście podstawa. Dobrze, zrobię tak, żeby te karty było widać. Jeżeli nie masz żadnych alergii, nadwrażliwości, przeciwwskazań, fajnie byłoby zastosować tutaj sobie jakąś kurację ziołową. Może być oczyszczanie, tak, pozbywanie się toksyn właśnie przy pomocy odpowiednich ziół, oczyszczanie z pasożytów organizmu, tylko wszystko, wiadomo, pod kontrolą lekarza, żeby nie zrobić sobie krzywdy. Co tu jeszcze? Aha, takie zioła, które dodają energii, bo jakieś ubytki energii tu się pokazują. Może być przemęczenie po prostu. Tak, no też taka pora roku jest, że mało tego słońca, już w połowie zimy jesteśmy, nawet no, bliżej końca się zbliżamy, nie? Więc może być brak energii, także tutaj oczyszczenie organizmu i takie dodanie sobie właśnie odpowiednich ziół, odpowiednich mieszanek ziołowych. Wszystko jedno w formie herbatek, nalewek.
Nie jestem lekarzem, nie będę doradzać, ale ziołoterapia tutaj jak najbardziej jest wskazana. Mogą się pojawiać różnego rodzaju bóle, zwłaszcza w okolicy kręgosłupa, więc na to też jak najbardziej naturalne metody leczenia będą korzystne przy tej koniczynce. I tu mamy jeszcze kwestię ewentualnych niedoborów różnych mikro, makroelementów, więc warto sobie też po prostu zrobić badania krwi i na pewno zadbać o odpowiednie odżywianie. Dobrze, i teraz zobaczymy przesłanie dla Was. Przesłanie dla osób spod znaku bliźniąt. O, proszę, sama karta wypadła. Wsłuchiwanie się. Słuchaj, co podpowiada Ci rozsądek. Pozwól, by Twój wewnętrzny kompas wskazywał kierunek Twojego życia. Takie mamy przesłanie dla bliźniąt. Pozdrawiam Was, kochani, serdecznie. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrybowania kanału i widzimy się następnym razem.